Od niecałych 2 tygodni możemy w Polsce korzystać z platformy Disney+, co jest wielkim świętem właściwie, bo oczywiście serwisy streamingowe to nasz chleb powszedni. Ciągle mówię tutaj o serialach czy filmach na Netflixie, HBO Max, zdarza się Apple TV, zdarza się Amazon Prime, ale Disney, no cóż, myślę, że przed oczami macie teraz to logo, piękny wyrastający zamek i ten taki półksiężyc, który zawsze się rysuje na ekranie, ale Disney to już właśnie nie tylko propozycje animowane, na których wszyscy tutaj się wychowaliśmy, nie ukrywajmy, że przecież znamy doskonale te propozycje. Ja sama chodziłam w latach 90. do kina na Pocahontas chyba ze 4 czy 5 razy. Do tego oczywiście Król Lew i wszystkie produkcje studia Pixar i studia Disney, które połączyły ze sobą siły, znajdują się w tym momencie na tej platformie, więc naprawdę jest co oglądać i jest z czego wybierać. Ja będę przez najbliższe oczywiście miesiące i chyba po wsze czasy, bo jednak jest to gigantyczny dostarczyciel treści filmowych i serialowych. Będziemy na pewno z niego wyławiać, ale może pobędę przez chwilę przewodniczką i powiem, z czego ta platforma jest właściwie skonstruowana. Oczywiście z moim małym pomocnikiem, bo tutaj jest bardzo dużo rzeczy. Tak naprawdę na dzień dobry dostaliśmy 1000 filmów, 800 seriali i bardzo dużo produkcji telewizyjnych, bo na tej platformie znalazły się nie tylko wszystkie produkcje Marvela, więc coś dla fanów superbohaterów. Niedawno miałam okazję zobaczyć wreszcie film Doctor Strange, tą drugą część. Ona pewnie lada moment też trafi na platformę, bo już ma swój przebieg w kinach, ale oczywiście wszystkie filmy o Avengersach, wszystkie filmy o Iron Manie, wszystkie seriale, które do tej pory słyszeliśmy tylko o nich, nie mogliśmy ich oglądać, ale mamy zarówno serial Moon Knight z Oscarem Isaaciem, który właśnie trafia do świata superbohaterów, mamy serial o Scarlet Witch, ten wcześniejszy, więc wszystkie te rzeczy, które do tej pory budowały niejako Imperium Marvela, mogą spotkać się w jednym miejscu. Do tego oczywiście absolutnie wszystkie rzeczy związane z Gwiezdnymi Wojnami, bo to też Disney sprawuje nad nimi pieczę, czyli stare Gwiezdne Wojny, nowe Gwiezdne Wojny, najnowsze Gwiezdne Wojny, a do tego oczywiście serial Mandalorian, o którym dużo mogliśmy się nasłuchać do tej pory, ale wreszcie możemy go też oglądać. Wspomniane przeze mnie wszystkie produkcje studia Disney i Pixar, czyli wszelkie ukochane przez nas animacje. Ja szczerze mówiąc chętnie wrócę do Up, to był polski tytuł chyba W górę. Do tego oczywiście W głowie się nie mieści, bo to są absolutnie wspaniałe rzeczy na każdą okazję dla całej rodziny. Do tego oczywiście Shrek, którego dawno nie widzieliśmy, więc zawsze możemy do niego wrócić. Do tego różnego rodzaju seriale. I tutaj chciałabym zwrócić uwagę na to, że na platformie Disneya znalazły się zarówno seriale nowe i najnowsze, które dopiero powstały jako produkcje właśnie Disneya, ale też klasyki.
Serial MASH, serial Roberta Altmana o żołnierzach i lekarzach w czasach wojny w Wietnamie, trafia na platformę. Calusieńkie z Archiwum X. To jest coś naprawdę dla koneserów 90sowego serialu. Do tego coś, od czego mnie osobiście zabiło szybciej serce, czyli Buffy, Postrach Wampirów. Jeden z najwspanialszych seriali, jakie powstały w ogóle. Klasyk telewizji, pokazujący też, jak telewizja ewoluowała na przestrzeni lat, jak się zmieniała, jak też rodzaj i język opowiadania o bohaterkach ewoluował, ale Joss Whedon, dużo można o nim dzisiaj powiedzieć, ale trzeba mu oddać sprawiedliwość, że stworzył wspaniałą bohaterkę. Sarah Michelle Gellar grająca Buffy Summers to jest absolutnie jedna z najważniejszych superbohaterek w moim życiu. Kto nie zna, ten będzie mógł się z tym spotkać. Do tego z seriali nowych wspomniałabym o serialu legendarnym właściwie, o którym też dużo się słyszało, ale nikt nie mógł go zobaczyć, bo nie był dostępny w Polsce na żadnych platformach streamingowych, czyli serial Atlanta. Pierwsze dwa sezony, serial autorstwa Donalda Glovera wreszcie na platformie. Czekamy, aż ten trzeci sezon się pojawi. Mam nadzieję, że nastąpi to wkrótce. Do tego bardzo dużo reality TV i tylko powiem, dostępna jest cała opowieść o Kardashiankach, więc myślę, że warto odpalić sobie platformę Disney Plus i zaczerpnąć z tego gigantycznego zbiornika historii kina, telewizji i reality shows. Ja serdecznie zapraszam, będziemy odnosić się na pewno bardzo dużo do tych produkcji i do zobaczenia w następnym odcinku Warsztatu Filmowego. Pa!